Przyszedł nasz syn. Zobaczmy, kto to będzie, bo już jestem bardzo ciekawy. O mój Boże.
Mimlet Sabricia. Huh?
Neebs, Alcha.
Już czuję kłopoty.
Oh, Bashar.
Popatrzcie, jak on wygląda.
Clark.
Mwah.
Marinai. Ah, Anchibi.
Ojej, jak miło. <laughs> Nasz pierwszy pocałunek z Sylwią.
Uh,
Myślę, że jesteśmy na tyle już w dobrym etapie, że mogę myśleć jakkolwiek o związku z nią.
uh,
Pierwszy nasz pocałunek, jaki widzieliście. <laughs> W ogóle witam was bardzo serdecznie.
Yazib. <laughs> Bimbus.
Ja jestem didi, a w sumie Klaudiusz, nie didi. Ja jestem Klaudiusz i witam was w The Sims cztery. Słuchajcie, już wam mówię, co tutaj się działo ostatnio. Yy, porzuciłem moją pierwotną pracę, którą się zajmowałem. Tutaj świadczyłem usługi klientom, jakieś serwisy i tym podobne rzeczy, ale strasznie mało kasiory za to było, więc poszedłem do normalnej pracy i jestem w tym momencie redaktorem rubryki porad. To jest mój trzeci awans bodajże. Udało mi się uciułać tutaj <laughs> trzy tysiące prawie, także za chwilę sobie rozbudujemy domek, chociaż ja i tak go troszkę tutaj już wyposażyłem, żeby tutaj nie było tak biednie. Jakimiś takimi pierdołami tutaj go zagraciłem, ale chciałbym to jednak zmienić tutaj troszkę, bo to tak no nie fajnie jednak wygląda. Wiele rzeczy tutaj do siebie nie pasuje i myślę, że przydałoby się coś zmienić. W ogóle Klaudiusz, słuchajcie, Klaudiusz, no właśnie, Klaudiuszowi całkiem nieźle idzie, ponieważ i, i dobrą pracę znalazł i fa-, fajnie, fajnie tutaj sobie i zarabia i znalazł jakąś miłość tam w postaci Sylwii, prawda, więc całkiem, całkiem, ale nie jest tak różowo, nigdy w życiu nie jest tak różowo, więc niestety także dramatyczne chwile dla Klaudiusza będą w tym odcinku, a jakie to już zobaczycie za chwilę, także serdecznie zapraszam. No właśnie, Klaudiusz zaczął palić. Nasz Klaudiusz zaczął palić, strasznie zaczął się stresować, powiem wam. <laughs> Puścił tutaj dymka. Klaudiusz się stresuje tym, ponieważ... Tym. Klaudiusz się stresuje, ponieważ dostał maila, dostał maila od swojej byłej. Słuchajcie, Klaudiusz jest po nieudanym związku, dostał maila od swojej byłej i okazało się, że on ma syna, ma syna. Klaudiusz, była go powiadomiła, że on ma syna i ten syn ma zamiar poznać swojego ojca właśnie. Klaudiusz nic, o niczym nie wiedział, nie wiedział, że jego była, była w ciąży i jest to dla niego spory szok, tak jak widzicie, musiał sobie zapalić Klaudiusz, także no kurczę, powiem wam, że sam się stresuję, jak tutaj przyjdzie ten syn i, i zobaczymy, jak te relacje będą przebiegać.
Yy, także musimy się przygotować do tego. W sumie nie ma, w sumie nie ma za bardzo jak się przygotować, no bo jak się można przygotować do poznania swojego syna, którego się nie widziało całe życie. Yy, to jest nastolatek, yy, jedynie co o nim wiemy, to to, że yy, był w poprawczaku i sprawiał spore problemy. No kurczę, także Klaudiusz, Klaudiusz, no dzieje się, dzieje się w spokojnym życiu tutaj Klaudiusza. W ogóle mm, muszę wam pokazać, bo tak jak mówiłem, sporo modów dodaję. I popatrzcie, dodałem taki fajny mod na przykład, który sprawia to, że no, mężczyźni wyglądają jak mężczyźni, nie są tacy całkiem goli, jeśli chodzi o skórę. Może ja wam to zaprezentuję za chwilę, czekajcie. Klaudiusz, weź ty się przebierz, zmień strój. Może ubierzmy się w slipy. Ja to zaprezentuję. O, widzicie? Patrzcie, jaki Klaudiusz jest. <laughs> Jaki Klaudiusz jest zarośnięty. Bardzo ciekawy mod. Podejdź tutaj, Klaudiusz.
Oh!
Pokażemy ciebie widzom, jak się cieszy.
Ah, Kadap!
Widzicie, klatę ma zarośniętą, nogi ma zarośnięte, także dosyć ciekawy mod. Faktycznie mężczyźni zaczynają tutaj wyglądać w Simsach jak mężczyźni, a nie y, chłopcy. Y, słuchajcie, y, co ja miałem zrobić? Y, może, może sobie tutaj udekorujmy troszkę mieszkanie, zanim ten nasz syn się pojawi. Y, ale zanim to zrobię, to jeszcze wam powiem, że chciałbym sobie pieska adoptować. Chciałbym sobie adoptować pieska. Podejdźmy sobie do komputera. Yy, rodzina adoptuj i adoptujmy psa. A jak? Nie, Klaudiusz, wyłącz, wyłącz telewizor, teraz sobie psa adoptujemy. Zobaczymy, co tutaj za rasy są yy, w tym, w tym, w tej adopcji. No już jest to ciekawe bardzo. Popatrzcie, jakie szczegóły. Klaudiusz dużo pali. O, jakie fajne pieski. Jakie fajne. Tak myślałem na kocie jeszcze też, ale raczej psa weźmiemy. Terrier szkocki, yy, pudelek, pudel miniaturowy, Shiba Inu, nie wiem, Boże, nie znam tych ras w ogóle. Nie chcę takiego wielkiego psa. Sznucer, pudel miniaturowy, może pudla sobie weźmiemy, co? Terrier, te, te, terrier też fajnie wygląda, ale może, kurde, nie wiem, może terriera. Weźmy sobie tego terriera. Terrier może być spoko. Jakie on ma cechy? Szczenie samica wysterylizowana. Yy, samica, to w sumie bez znaczenia, czy to samica będzie, czy samiec. Weźmy sobie więc terriera szkockiego. Okej, dwieście dolców, stać nas. Klaudiusz, weź ty się przebierz może jednak już. Działanie, uprawiaj jogging. Zmień strój, yy, taki bardziej luźny. Po domu. O, już piesek jest? Co jest? A, bo tutaj gościu przyniósł psa nam. Jaki piękny szczeniaczek, jaki czarny. Czy na pewno chcesz adoptować tego zwierzaka? Oczywiście, że tak. Ma na imię Adi. Na razie damy mu yy, Bobek. <laughs> Bobek. Ale dajcie w komentarzach znać, yy, jak chcielibyście, żeby ten pies się nazywał.
Yazib.
Najlepszą opcję oczywiście wybiorę i, i dla mnie naj-, najfajniejszą nazwę dla niego wybiorę i, i tak nazwiemy psa. Może być, mogą, mogą być wasze niki albo, albo jakieś w ogóle inne pomysły. Dobra, czy my, my powinniśmy jakieś miskę kup-, kup-, kupić i tak dalej. Yy, więc, yy, zróbmy to sobie. Czekajcie, wejdę tutaj w opcję budowania. Yy, w opcję budowania. Dobra, mamy trzy tysiące prawie, więc sporo kasiory. Yy, weźmy się, pobawmy tutaj troszkę w zmianę tego wystroju tutaj. Ale może zróbmy to w sumie, jak nasz Klaudiusz pójdzie do pracy następnego dnia. Będzie, będzie, będzie lepiej. Okej, już <laughs> przemeblowanie i nowe mebelki kupione. Popatrzcie, zostało mi tylko osiemdziesiąt pięć dolców. Niby trzy tysiące prawie wydałem, a tu nic praktycznie nie widać. Więcej takich pierdół pokupowałem. Yy, obrazy, tutaj jakieś dywaniki. Najwięcej w łazience zmieniłem. Zmieniłem, yy, natrysk. Yy, dodałem parę rzeczy. W sumie to tylko dywanik tutaj, jakieś tutaj pierdoły takie na ścianę. Nawet firanek nie kupiłem, kurde, nie stać już mnie. Yy, zmieniłem też komputer na wydajniejszy, nie wiem, lepszy. Więcej zabawy na dodaję. To mi się bardzo podoba tutaj, popatrzcie. No sex permitted. Attention. <laughs> Dosyć ciekawe to jest. Yy, krzesełko, jakieś tutaj nowe mebelki dałem. No i mamy spanko dla naszego pieska. On śpi już tutaj słodko. Yy, mamy też karmnik. Przyjdę, to będę musiał go napełnić. I tutaj co ja tutaj dodałem? Zmieniłem sofę na taką czarną, no i ławę do kawy zmieniłem. Także nic więcej. Chciałem telewizor jeszcze kupić, ale już mnie nie było stać na to. Także te trzy tysiące to kompletnie nic. Zmieniłem też lodówkę, y, na lepszą. I w sumie tyle. I czekamy na naszego Klaudiusza. Przyjdzie Klaudiusz, y, i, y, i tutaj ogarnie naszego pieska. No i trzeba będzie przygotować się do spotkania z naszym synem, którego nie widzieliśmy no nigdy w życiu, bo nie wiedzieliśmy, że on istnieje, tak? A wrócił Klaudiusz, karmimy pieska.
Yow.
Jaki on jest maciupki, ja go się boję, że rozdepczę normalnie, masakra.
Oh yeah.
Czekaj, co, co tutaj? Czy nam on tutaj zlał się, czy co? Bo rzuć rzeka na Sims, tak? Pogłasz, poproś o piosenkę, pogłaszczemy go troszkę. Fajny ten pieseczek.
Kelka. Philpin.
<laughs> On ledwo co chodzi, popatrzcie.
Entibyaba.
Podnieś go.
Oh. Scabado.
Oj.
Oh.
<laughs> Będziemy bardzo kochać tego pieska.
Banubu. Oh. Bidabanubu. Oh. Hibana.
Okej, moi kochani, przyszedł nasz syn. Zobaczmy, kto to będzie, bo już jestem bardzo ciekawy. O mój Boże.
Mimlet Sabricia. Huh?
Neebs, Alcha.
Już czuję kłopoty.
Ah, Bashar, Clark.
Popatrzcie, jak on wygląda. O nie.
Alfonso Kalu. Wadaba.
Czy to może być nasz syn faktycznie?
Zumaform, Famaya.
Chyba trzeba będzie zrobić badania jakieś D N A.
Narimo Bokana.
<laughs>
Mipim.
Parsife Evil Flem.
Patrzcie na te tatuaże. Widać, że on z poprawczaka jakiś.
Norbs.
O kurczę, no nic.
Moochie Peachy. Goange.
Ooh.
Uh-huh.
Pogadajmy.
Tenabib Belingo. Nervish Yapik, huh?
Pochwalmy.
Neffenball.
Może przełamiemy
Horn.
Cha.
pierwsze, pierwsze lody, co?
Flippa Ushi.
<laughs>
Huh?
Hishino. Ah.
No właśnie.
Whoa.
Pierwsze lody przełamane.
Imbus.
Nasz syn nazywa się Everest Lewiński.
Deploy Pajelja.
Ma oczywiście inne nazwisko, ponieważ nie dostał jego po nas, tylko po swojej matce.
Whis Whis Carnamoon. Enzinuk. Kasana. Ooh, ooh.
No i co? I Everest u nas zostanie.
Harnuzam.
Everest u nas zostanie.
Huh?
Zobaczymy, jak to się potoczy.
Darbus Walla Lochingo.
Trzeba będzie kupić mu łóżko, chyba że będzie mógł spać na sofie. Zobaczmy, czy on będzie mógł spać na sofie. Zdrzemnić. Może się zdrzemnąć. Ale tylko tyle. Trzeba będzie, kurde, coś pomyśleć z mieszkaniem tutaj. Nie mamy za bardzo miejsca. Gdzie jest nasz piesek? Chyba na dworze był. No właśnie, chodź tutaj, piesku.
Oh, Shushka.
No coś czuję, że z Everestem będzie bardzo wesoło, naprawdę. Czuję, że to, że to nie będzie już tak spokojne życie, jak było do tej pory. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Dajcie znać, co myślicie o tym. Kolejne historie tutaj naszej rodzinki poznamy w kolejnym odcinku.
Oh.
Także zapraszam Was serdecznie. Yy, pamiętajcie łapka, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Piona. Teraz słodko śpi. Teraz tylko taki grzeczny. <laughs>